Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Tajemnic Ciekawostek z GTA V. Dzisiaj, zanim przejdziemy do nowych ciekawostek, to chciałem jeszcze co nieco uzupełnić te już wcześniej pokazywane, bo dostałem od Was kilka ciekawych wiadomości i komentarzy, no które właśnie w sam raz się nadadzą, żeby je uzupełnić. Na początku ciekawostki z poprzedniego odcinka. Pokazywałem Wam Klub Tequilala, dokładnie sposób w jaki możemy się do niego dostać, no i zastanawiałem się, czy kiedyś będzie możliwość, żeby dostać się do niego normalnie, bez korzystania z jakichś tam dziwnych sztuczek. Okazuje się, że taka opcja była w czasie jednej misji pobocznej, E, jakoś kompletnie o tym nie pamiętałem. Wydawało mi się, że tam się nigdzie, nigdy nie dostajemy w taki normalny sposób. No, ale jednak się da. Chociaż też zostaje pytanie, czemu tylko w czasie tej misji pobocznej? Czemu nie, nie udostępniono go także do takiego swobodnego zwiedzania? No nie wiem, tak jakoś postanowiono. Kolejna rzecz z poprzedniego odcinka to jest e, zlot zjebów czy kolaży. Nie, w sumie kolaży. Kolaże to brzmi tak profesjonalnie, nie? Rowerzystów, o. Zlot zjebanych rowerzystów był. No i jest ciekawa, Ciekawy tutaj pomysł, patrz, że to możliwe, że była jakaś misja poboczna w planach, ale nie skończono jej i wyszło coś takiego dziwnego. No, jest tak najbardziej prawdopodobne. A teraz cofniemy się znacznie dalej. Do odcinka, gdzie była strona internetowa, jak dobrze pamiętam, My Divine Within czy coś takiego, można tam było zdobyć koszulkę należącą do sekty, też nie wiem, czy dobrze pamiętam, Dzieci Gór czy coś takiego. Nie wiem, było nieważne, to nie ma znaczenia. Było tam takie zadanie, gdzie były obrazki i trzeba było do nich wybrać skojarzenia. No i jednym z tych obrazków był jakiś yy, człowiek skaczący z klifu, a odpowiedzią było Jock, kralina gubernatora. No, oczywiście to może być jakiś przypadek, ale też można szukać tutaj nawiązania do ducha z klifu. On był pokazywany w jednym z pierwszych odcinków, no i ten duch należy do Jolin Crenley, czyli e, żony właśnie Jocka Crenleya. I Jock był jednym z głównych podejrzanych, e, możliwe więc, że to jest właśnie tutaj takie oczko opuszczone przez twórców gry, że właśnie to jest poszlaka, że to jednak on był tym zabójcą. Całkiem możliwe. No, i wreszcie ostatnie uzupełnienie będzie wymagało od nas cofnięcia się aż do 16 odcinka, czyli to będzie chyba ponad rok temu. Ten odcinek był poświęcony UFO. Jedną z ciekawostek było, była stacja kolejki górskiej na szczycie góry Chilliad. Na tej stacji mogliśmy znaleźć taki dziwny rysunek. Tak naprawdę nie wiadomo do końca, co on przedstawiał. Można tylko wysuwać jakieś tam hipotezy. E, ja wam tam jakieś hipotezy podałem, natomiast na Facebooku nadesłano mi jeszcze jedną. E, mogę nie mówić dokładnie to, co tam było napisane, bo ja to wszystko gadam z głowy. Wy to macie na monitorze przedstawione, ale ja kompletnie nic nie mam. E, aktualnie patrzę na paczkę chipsów, które zjadłem niedawno i zastanawiam się, co teraz miałem powiedzieć. Dobra, nieważne, improwizuję. E, mniej więcej gościu na Facebooku mi wysłał coś takiego, że ten obrazek może nawiązywać do różnych części GTA. E, jajko oczywiście może nawiązywać do GTA Vice City, bo tam była taka ciekawostka, w takim ukrytym pomieszczeniu mogliśmy znaleźć właśnie jajko, takiego typowego easter egga. E, Następnie Jetpack oczywiście nawiązywałby do... GTA San Andreas, no i wreszcie UFO nawiązywało do, by do GTA 5. Oczywiście jest to jak najbardziej prawdopodobne jest to bardzo ciekawa hipoteza. E, no dobra, no to tyle jeśli chodzi o nadrobianie zaległości. Przejdźmy do nowych ciekawostek. Tę ciekawostkę znajdziemy w kanale burzowym o godzinie 21, czyli jest akurat idealnie. E, pokażę wam oczywiście jeszcze lokalizację. Aktualnie znajduję się na południu tego kanału, natomiast będziemy kierować się tutaj ku temu rozwidleniu. Dokładnie w tym miejscu znajduje się nasza ciekawostka i w sumie nie ma po co tutaj jakiejś tajemnicy robić z tego. E, jest to po prostu wyścig uliczny, czy tam bardziej wyścig kanałowy. E, to jest też nawiązanie do jakiegoś filmu. Ktoś mi wysyłał coś takiego. Nie pamiętam jak się ten film nazywał, to gdzieś tutaj wstawię napis. E, no dobra, tutaj widzimy, są ludzie jacyś. To są oczywiście jakieś tam gangi najpewniej hiszpańskie. I samochody ustawione już do startu. O, wystartowali tak szybko. No, oczywiście możemy tutaj od razu przyjechać w to miejsce, ale wtedy często pojawiają się jakieś dziwne błędy. Na przykład albo samochody się nie pojawiają i nie ma wyścigu, albo ludzie zaczynają znikać. No. Takie dziwne rzeczy się dzieją, i też wiele osób myśli, że ja te wszystkie ciekawostki zawsze nagrywam za pierwszym razem. I dziwią się, czemu niby zajmuje mi tyle czasu zrobienie każdego odcinka. Ja zwykle naprawdę na jedną ciekawostkę jestem w stanie poświęcić godzinę, a czasem nawet kilka, bo ja podchodzę naprawdę wiele razy do tych ciekawostek na różne sposoby. Staram się znaleźć coś jeszcze tam e, ciekawego. No i o, tutaj się wyjebał, gościu. To bardziej mi przypomina w ogóle naukę jazdy niż jakieś wyścigi. Przecież ja nawet nie trzymam gazu do końca e, Za nimi bez problemu nadążam No to mamy chyba... Z... Wow! Co się stało? Widzieliście? Ten z przodu wpadł w to coś Teraz się zastanawiam, bo tam na końcu jest takie... Jezioro, czy coś takiego Czy on gdzieś tutaj wyleciał? No ja go tu nie widzę no dziwne, jak, jakiś błąd się tutaj zdarzył. Dobra, to jeszcze wam pokażę tutaj z bliska jak oni tu wyglądają. Tutaj mamy naszego zwycięzcę. A tutaj ludzi, którzy sobie, no ludzi, no tych tam członków gangu, którzy sobie to obserwowali. Podejrzewam, że jakbym sobie zakłosił te samochody, bo tego nie próbowałem wcześniej. Ale no na pewno, jak za kosze, to będą chcieli e, mnie zabić, nas tu, bo oni mają pistolety. Przynajmniej mieli tamci e, w tej początkowej lokalizacji, bo tam już sprawdzałem, No ale w sumie to mi szkodzi. Ej pierdalaj. Tak nie umiecie jeździć, to po co wam samochody? O nie, nie strzelają nawet, a nie jednak strzelają. Jezus, już się rzucili w ogóle za mną z samochodami. Dobra, granaty teraz. Czym to się rzucało? Prawie nie wiem. Rzadko korzystałem z broni. Ej, w ogóle oni mnie chyba przestali gonić. Ale rzucę tak dla pewności sobie granata. No, przestali mnie gonić, to nie ma problemu. Dobra, to jeszcze wrócę sobie do tej początkowej lokalizacji. Zobaczę, czy tam coś ciekawego jeszcze się dzieje. No, a samochodów tutaj już nie ma, które wystartowały. Gangsterzy chyba są ci sami I widzimy, że tam z tyłu jest jeszcze jakiś samochód Który nie brał udziału w wyścigu Tak się zastanawiam, czy dałoby się go sprowokować do tego Nie wiem, spróbuję Ustawię się koło niego No i przygazuję, zobaczymy czy Czy się skusi na wyścig Skusił się, ja pierdolę Ale, wow, wow Widzę dla niego zwycięstwo ponad wszystko. Przejechał po nich elegancko. W ogóle nie wiem, czy mu się nie pomyliły wyścigi samochodów z jakimiś wyścigami motorówek, czy coś takiego. Jezu, jakie to jest dziwne. Co on robi? Zawraca. Nie wiem, ale dziwne rzeczy tu się dzieją. Nie wiem, czy, czy tak wszyscy mają, czy to zawsze, jak ja robię ciekawostki, to jakieś takie dziwne rzeczy wyskakują, ale naprawdę. Często zwykłe ciekawostki, które myślę, że pokażę w dwie minuty, czy e, nagle zaczynają się dłużyć, bo tutaj jakieś dziwne rzeczy się odpierdalają. Nie wiem, czy to ja po prostu jakieś dziwne rzeczy to staram się zawsze wykombinować, czy, czy po prostu tak jest. No, nie chcę go rozwalać. Chcę, żeby zrobił jeszcze coś ciekawego, głupiego czy coś takiego. W ogóle, jak on tak będzie dalej płynął, to tam niedługo się kanał skończy. Chyba, że znowu tutaj zawróci. Czyli co, wracamy na. Aha, może, on to, był, może to był wyścig dookoła, że zawracamy i kto pierwszy tutaj e, się zatrzyma. To by miało nawet wtedy sens. I znowu zajebał swoich ziomków o maskę samochodu. Nie no, to jest prawdziwy rajdowiec taki z pasji. Zresztą wyobraźcie sobie, co było, jakby kubica w czasie rajdu zaczął jechać sobie na skróty i rozpierdalać kibicową maskę samochodu. No w sumie wtedy bym oglądał nawet te rajdy, bo by było ciekawe. No dobra, no to chyba koniec. Tak, tak jak mówiłem tam wcześniej, no tutaj kanał się robi głęboki. Nie wiem, czy on tam jeszcze siedzi w aucie, czy się ewakuował. No siedzi. No dobra, no to idę go jeszcze powkurwiać. No to masz kopa za pokój na świecie, za Ukrainę, za Polskę, za Mołdawię, za Bangladesz, za mojego nieżyjącego brata. Nie, no, nie mam brata. Nie mam, bo nie żyję. <laughs> nie, no dobra, nie, nie umarł. To znaczy, nie wpadł pod samochód, wpadł pod tramwaj. Nie, no kłamałem, nie, mia nie, nie miałem brata, niestety, niestety nie miałem brata, więc nie mógł wpaść pod tramwaj. To no może to dobrze, że nie miałem brata. Znaczy, to niekoniecznie musiałby wpaść pod tramwaj, nie? To mógłby być na przykład pociąg albo kombajn. Nie wiem, jak ktoś ma brata potrąconego przez kombajn, to... No... To wie, jak ja bym się czuł, jakbym miał brata potrąconego przez kombajn. No dobra, w sumie, nie wiem, tu chyba nic ciekawego się nie wydarzy. Jeszcze sobie pokopię i, nie wiem, chyba kończymy tą ciekawostkę. What up, my nigga? Czas na jeszcze jedną ciekawostkę związaną z samochodami, chociaż będzie ona znacznie mniejsza niż te wyścigi. Chodzi tutaj o misję z niebowit. W tej misji dowiadujemy się od Davina Westona, że samochód Z-Type został wyprodukowany tylko w 10 egzemplarzach. Ale co ciekawe, jeśli udamy się na stronę sklepu, to tam już dowiemy się, że został wyprodukowany w 14 egzemplarzach. No i pozostaje pytanie, komu tutaj wierzyć? A teraz czas na ciekawostkę, która będzie właściwie niepodobna do jakiejkolwiek wcześniej pokazywanej. Będzie po prostu taka specyficzna, znajdująca się tutaj na przedmieściach Los Santos. No i oto jest właśnie ta ciekawostka. Mamy tutaj wieńce, mamy krzyże, mamy jakieś tam kartki. Oczywiście to jest wspomnienie czyjejś śmierci. Zaraz sobie to wszystko przeczytamy. Tutaj coś w rodzaju z wyrazami miłości, spoczywaj w pokoju, śpij dobrze. E, coś takiego, podpisy różnych ludzi, znajomych. E, tutaj spoczywaj w pokoju. Nigdy cię nie zapomnimy. Żyjesz w naszych sercach. Dalej. E, zawsze będę cię kochał e, Hermano. Albo Hermandzie. Nie jestem pewien, czy to jest O3D. Na konsolach nowej generacji pewnie. E, wyraźnie widać, no ale tutaj niezbyt i tutaj mamy jeszcze jeden napis eee, no śpij e, mój Hermano Twoja rodzina e, A czyli Hermano No to jest raczej o e, jest jakiś miś więc możliwe, że to jest od jakiejś tam siostry czy od brata Ciężko powiedzieć, czy ten kto zginął to jest dziecko czy to jest ktoś starszy no ale tutaj widać dużo osób a ucierpiało przez jego śmierć. No, i tutaj widzimy e, jakichś właśnie Hiszpanów, biorąc pod uwagę, że tamte teksty też były po części po hiszpańsku. Tak przynajmniej Google Translator mi powiedział. No, to możliwe, że to jest właśnie rodzina. Możliwe, że ich podpisy właśnie się tam znajdują. No, całkiem ciekawa sprawa. Nie przypominam sobie, żeby gdzieś wcześniej w GTA było coś podobnego zamieszczone. Ta ciekawostka będzie bardzo mała i znajdziemy ją na tej tabliczce, znajdującej się naprzeciwko klubu golfowego. To będzie nawiązanie do Geta San Andreas, ale zaraz dokładnie zobaczycie o co mi chodzi. No, ale mamy San Andreas 1992, i to jest oczywiście rok, w którym CJ e, przybył do Los Santos, no i wtedy właśnie. Zaczęła się cała przygoda w GTA San Andreas, więc mamy tutaj właśnie takie małe nawiązanie. No i została nam ostatnia ciekawostka w tym dzisiejszym, raczej dosyć długim odcinku. Nie wiem jak to wyjdzie przy montażu, ale wydaje mi się, że gdzieś koło 20 minut ten odcinek może mieć. Eee, no dobra, ale ostatnia ciekawostka znajduje się właśnie przed nami. Jest to ten słup. Zaraz zobaczycie słup, czy, czy betonowy... Dobra, powiedzmy, że słup. Mamy tutaj różne rysunki UFOLUTków. Tutaj, tutaj. W ogóle te rysunki są ciekawe, bo one tak, jakby wystają z tego słupa. Wszystkie. Albo jakiś tam mały błąd w nakładaniu tekstur, albo może jakaś znowu teoria spiskowa. Kosmici są wśród nas i tak dalej. No ale całkiem spoko rzecz. Tutaj autor ciekawostki mnie zaskoczył, bo. A Awad zresztą chwila, bo jeszcze tutaj jedną rzecz chcę Wam pokazać. Jest na górze tabliczka pokazująca strzałką tam w kierunek za mną. No i co tam się takiego może znajdować? To Wam teraz pokażę na mapce. Jesteśmy tutaj. No jak będziemy iść tutaj, to trafiamy na ten obszar BIMMI UP, gdzie powyżej jest UFO, a na dole są te wszystkie różne. Rysunki. Tutaj autor ciekawostki mnie zaskoczył, bo ja myślałem, że przy odcinku o ufo naprawdę bardzo dobrze się przygotowałem. Eee, znalazłem niemal wszystko, okazuje się, że takie coś przeoczyłem. No dobra, ale to by było wszystko w tym odcinku, więc do zobaczenia w kolejnym cześć.